Zauważam ogromną aktywność studentów, dlatego też i te zajęcia są praktyczne, gdzie elementy pierwszej pomocy, które są częścią wykładu bezpieczeństwa higieny pracy, pokazują ich umiejętności, gdzie elementami zaliczenia są również te praktyczne czynności, które będą wykonywać. Na przedmiocie bezpieczeństwo państwa natomiast dzisiaj dodatkowo występuje zaproszona pani Bożena Konecka, pani kierownik ważnego działu Sanepidu w Rzeszowie, gdzie mamy umowę współpracy z tymże przedsiębiorstwem, instytucją państwową, która pokazała już elementy zagrożenia tego bezpieczeństwa społecznego w aspekcie covidowym, gdzie się specjalizuje.
Na zajęciach pierwszej pomocy możemy dowiedzieć się o tym, jak udzielić tej pomocy w różnego rodzaju zagrożeniach, na przykład w wyniku oparzenia, w wyniku wypadku komunikacyjnego, w wyniku nawet i sytuacji, kiedy mamy do czynienia z osobą podejrzaną o zachorowanie na chorobę COVID.
Te zajęcia to kolejne zajęcia, które praktycznie pokazują, jak doskonalimy umiejętności studentów, gdzie wykazujemy zainteresowanie i te wykłady są przede wszystkim tak konstruowane, że są jak gdyby propozycjami studentów i na ich potrzeby realizowane.